Cześć, dzisiaj nagrywamy odcinek montażu crashpadów do K T M trzysta dziewięćdziesiąt. Crashpady dostajemy w jednym pudle, w którym mamy dwa pudełka, lewy i prawy crashpad. Jak otworzymy, to mamy ładnie zapakowane jeszcze w styropian i w styropianie jeszcze folię. Śruby są w którymś z jednym z dwóch z pudełek. Na początku musimy wykręcić dwie śruby. Jedna znajduje się koło wentylatora, druga pod owiewką w tym miejscu. Jak je wykręcimy, to zaraz będę pokazywał, co dalej. Dolną śrubę musimy przytrzymać z drugiej strony, żeby móc ją odkręcić, ponieważ z drugiej strony jest nakrętka. Z drugiej strony musimy górną śrubę też wykręcić. Do zestawu dostajemy potrzebne śruby, podkładki i tak dalej. Na miejsce śruby, którą odkręciliśmy na dole, musimy włożyć z zestawu najdłuższą śrubę. Następnie zakładamy na tą śrubę podkładki sprężyste z dwóch stron. Następnie nakładamy z dwóch stron zwykłe podkładki. Warto zawsze sobie klejem do śrub posmarować śrubę lub nakrętkę, ponieważ będzie lepiej się trzymać. Czarne nakrętko śruby wkręcamy z tej strony na dole i z drugiej strony tak samo. Następnie dokręcamy to z kluczem dynamometrycznym na czterdzieści osiem niutonometrów. Z drugiej strony tak samo dokręcamy na czterdzieści osiem niutonometrów. Na śrubonakrętkę M osiem nakładamy podkładkę i wkręcamy ją do motoru w tych górnych częściach koło wentylatora. Górną śrubę dokręcamy na dwadzieścia pięć niutonometrów. Z drugiej strony to samo na dwadzieścia pięć niutonometrów. Następnie nakładamy takie gumowe części na ramę. Z drugiej strony robimy to samo. Następnie będą nam potrzebne dwa zestawy takich śrub i nakrętek. Śrubę wkręcamy z góry, a nakrętkę na dolną część. Drugą część mocowania crash baru zapinamy z tej strony. Do zapięcia tej części będą nam potrzebne takie śruby. Następnie dokręcamy sobie tutaj imbusem. Teraz dokręcamy sobie tutaj te śruby.
Dokręcamy górne śruby na dziewięć niutonów. Dolną śrubę dokręcamy na trzydzieści niutonów. Drugą stronę tak samo zakładamy i dokręcamy tymi samymi siłami, co mieliśmy poprzednią stronę. Tu można zawsze dołożyć kleju, żeby to się lepiej trzymało. I zaraz Wam pokażę, jak to się prezentuje z daleka. Crash bary prezentują się w ten sposób. Z jednej strony i z drugiej strony. Po sprawdzeniu motor opiera się na crash barach, więc wykonuje swoją funkcję taką, jak powinno, powinny.